Witajcie na kanale Tarot z Planem Duszy w takim krótkim wstępie do czytań na pazdziernik. Jak widzicie, mamy tutaj dynię, bo jest czas taki dyniowy, piękny. Mamy różne owoce, warzywa, cudowność jesieni właśnie nadchodzi. No i my też będziemy tutaj patrzeć, co może takiego się pojawić, czym się tutaj sugerować, przed czym być ostrzeżonym, wiadomo. Po to są te czytania, żeby sobie coś uporządkować, żeby może jakiś wgląd przyszedł. W tych czytaniach ogólnych, wiadomo, możemy tylko się zainspirować, nie ma tutaj konkretnych odpowiedzi, chociaż może są i tacy, którzy je znajdują. W każdym razie zapraszam Was do tych czytań. Możecie też wejść na moją stronę w w w kropka plan duszy kropka p l, tam są różne informacje na temat sesji, planu duszy, tarota czy innych. No i oczywiście zapraszam jeszcze na kurs stacjonarny w Bydgoszczy Planu Duszy, który już jest tuż, tuż. Zacznie się dwudziestego dziewiątego września i kończymy pierwszego pazdziernika. Kurs trwa trzy dni, jest certyfikowany, jest to plan duszy, jest to doskonałe narzędzie, którego tak naprawdę każdy może się nauczyć, żeby odczytać to, co mu w duszy gra, to dlaczego ma takie, takie a nie inne słabości, jakie ma talenty, czasami nieodkryte. Także bardzo Was zapraszam, jest też książka w w w kropka plan duszy kropka p l, można ją tam kupić. I możecie do mnie pisać. Bardzo dziękuję za kawę, którą otrzymałam w podarunku od kilku osób i bardzo serdecznie pozdrawiam wszystkich. Dziękuję za wizyty na kanale Tarot z Planem Duszy. Zapraszam Was do playlisty. Są tam różne playlisty. Mamy też o kartach Tarota tutaj, o książkach, medytacje też są. Zobaczcie w zakładkach, które są na YouTube dostępne właśnie na kanale Tarot z Planem Duszy. A teraz już przechodzimy do czytań na pazdziernik. Witam wszystkie barany w czytaniu na pazdziernik. Zobaczymy, co się u Was tutaj pojawi w kartach. Główna energia w centrum na pazdziernik i wokoło inne karty mają nam dodać informacji.
E, też będą karty, które będą mówiły, jak to z przeszłości za Wami idzie energia i jaki ma wpływ na to, co się dzieje. Ok, popatrzmy. Główna energia to kochankowie. Ta karta ma jakąś dziwną popularność ostatnio. Przed chwileczką robiłam czytanie dla ryb i mieliśmy kochanków głównej energii i ponownie mamy tą samą kartę. Decyzja, miłość, będę z tym kimś, nie będę, może pójdę do nowej pracy, może nie pójdę. Tutaj jest potrzeba zrozumieć, dokąd chcecie się udać. E, tutaj jest potrzeba wprowadzenia też równowagi. Tu jest też kobieta, mężczyzna, jest anioł. E, może tu być strzała Amora, m, która może dotknąć Was w październiku, czyli można się zakochać. E, albo może ktoś się was, w Was zakocha, tak? E, zobaczymy, e, co jeszcze tutaj objawi się oprócz tej karty. No i będziemy wiedzieć troszeczkę więcej. Dla Was przygotowałam taką talię, która się nazywa Podhaksa Tarot. No i popatrzymy na te piękne, kolorowe karty. Na początek zobaczymy, jaka jest Wasza energia w odniesieniu do tych kochanków. No i dalej, co jeszcze, to się pokaże. Oczywiście ma być to inspiracja, ma to być wgląd być może w to, co się dzieje u Was. Jest jeszcze tak ładnie, słonecznie. Właściwie to już mamy jesień, <laughs> a pogoda jest bardzo ładna. Czyli paź powietrza. Jesteście paziem powietrza w październiku. No jest to energia manifestującego się słowa. Powiedzmy, słowo ciałem się stało. Może to być tak, że komuś coś obiecaliście i trzeba podjąć pewne decyzje. Paź powietrza jest bardzo zgodny z tą energią, bo to jest ten, ten sam żywioł. Karta bliźniąt, bliźnięta, powietrze, intelekt. Mamy tutaj też chęć być może z Waszej strony nauczenia się czegoś, podjęcia studiów, może nauki, innej nauki, niekoniecznie muszą to być studia, samemu można coś zgłębiać, mogą to być kursy rozwoju, różne rzeczy. Jeśli się zapisaliście już na coś, no to tym bardziej jest to jakby potwierdzenie. Natomiast może to być też tak, że macie się czegoś nauczyć od życia. Ma to być tutaj jakaś lekcja w podejmowaniu decyzji. Z przeszłości idzie księżyc, który ma wpływ oczywiście na wasze decyzje. Może tak to przesunę, bo tutaj mało widać. Trójka ognia, czyli trójka buław w teraźniejszości. A chyba trzeba okno zamknąć, żeby tutaj można było uniknąć tej poświaty.
Ok, okno zamknięte. I patrzymy dalej, co tutaj dalej. As wody, czyli mamy as kielichów, mamy asa kielichów. Jako porada mamy kartę zmartwychwstania. Dalej. Sześć mieczy jako coś, czego nie widzicie, albo coś, co jest gdzieś tam zblokowane. No i wynik mamy króla mieczy. A w atmosferze dziesiątka mieczy. Hmm. Tutaj coś y, wokół Was krąży takiego mm, jak chaos myśli. Tutaj trzeba coś zastopować, trzeba zmienić e, jakby otoczenie. Gdzieś w otoczeniu jest być może ktoś, kto tak chce mm, pokazać, że wszystko to, co możecie zrobić, czy jakie decyzje możecie podjąć, to doprowadzą Was nie tam, gdzie chcecie pójść. To tak może być, bo mm, no czasem mamy wokół siebie ludzi, którzy rzeczywiście nie sprzyjają, tak? Tylko mm, w zasadzie chcą nam powiedzieć, jak to może być trudno i źle. Czyli powiedziałabym, że właśnie warto byłoby zobaczyć, kto wokół mnie jest, jakie słyszę słowa, co przychodzi z zewnątrz, co dociera do mnie. Czy jest to, te, czy są to słowa pełne miłości, czy są to słowa pełne jakiejś nienawiści, krytyki, oceniania i tak dalej. Bo być może będzie tak, że wy będziecie chcieli pójść, uczyć się. Może jesteście już nie w jakimś bardzo młodym wieku, ale człowiek uczy się całe życie i to, co inni na ten temat mówią, to nie ma totalnie żadnego znaczenia, ponieważ to, co my czujemy, to, co wiemy, to, co jest w nas, jest istotne i najważniejsze. Jeśli nie robimy nikomu krzywdy i dotyczy to naszego życia, to jak najbardziej mamy prawo do tego, żeby się rozwijać, żeby iść do przodu. Mamy tu też połączenie serca, wody, woda i ogień. Ten ogień otoczony jest wodą. Mamy kartę przeszłości, kartę teraźniejszości i przyszłości. I teraz jest coś, co w przeszłości było jakieś zagmatwane, niewidoczne, ukryte w cieniu, coś nieznanego, coś może przerażającego, może jakaś tajemnica, coś, co przytłacza. Zresztą zobaczcie, kiedy popatrzymy na tą kartę Księżyca, to widzimy, że no, mamy osaczenie kogoś, właśnie takie osaczenie jakimiś iluzjami, cieniem, czymś, co jest schowane i jeśli jest schowane, to znaczy, że w pewnym sensie czujemy jakieś zagrożenie, bo nie do końca wiemy, co to jest. Nie widzimy w pełni i jak czegoś nie widzimy, to też nie wiemy, jak mamy reagować. I to może być tak, taka właśnie przeszłość, która gdzieś tam nas chce dogonić. Ale tutaj ta trójka buław w teraźniejszości to jest jakby totalnie inna energia. To jest energia wyczekiwania sukcesu, to jest energia zrozumienia, że właściwie to nic nam nie jest straszne. Te skrzydła, które tutaj widzimy na tej karcie, widzicie, te skrzydła są tutaj przybite, a w, ten anioł tutaj trochę z rogami ma czarne skrzydła, ale rozpościera i chce frunąć, chce lecieć, chce coś zdobyć, chce wiedzieć, chce zrozumieć. Więc nie dajcie się przytłoczyć ludziom, ani sytuacjom, ani temu, co na zewnątrz. Nie dajcie się stłamsić, bo sukces przynależnie do Was przyjdzie. Po prostu to jest Wasza rola, żeby podejmować decyzje i nie bać się ich podejmowania, bo tu mam wrażenie, że też możecie tak działać trochę sami dla siebie, nie widząc um, w pełni te, jakby skutków swojej decyzji. E, możecie bać się pofrunąć, możecie bać się rozłożyć skrzydła, tak? I mm, bać się wykreować sobie w życiu to, czego pragniecie, czyli szczęście, czyli miłość, czyli stabilność, czyli spokój. A miłość objawi się tak czy inaczej, ponieważ pokazuje się tutaj u Was as kielichów w październiku, w przyszłości. Może to być niekoniecznie pazdziernik, może później, natomiast w przyszłości pokazuje się, że jest możliwość pojednania, jedności. Jest możliwość zakochania dla tych wszystkich, którzy nie kochają, pokochania siebie, zobaczenia, że miłość jest najważniejsza, że ona może Was napędzać do tego, żeby osiągać wielkie sukcesy, do tego, żeby dojrzewać, żeby przyjąć też drugą szansę. Tutaj zresztą porada od kart Tarota jest taka, żebyście przyjęli szansę od Wszechświata, żebyście chcieli jeszcze raz dać komuś szansę, żebyście da- chcieli dać szansę miłości sobie, w ogóle pójść i nauczyć się czegoś, zbadać coś, nie bać się tego badania, sprawdzić, dotknąć, organoleptycznie doczytać coś, pogłębić wiedzę, zapytać kogoś. Chodzi o to, żebyście chcieli to zrobić. Czasami jest to takie trudne, ponieważ mamy te ograniczenia w sobie, boimy się podejmować czasami decyzji. Gdzieś funkcjonują czy pokutują w nas samych jakieś wzorce z przeszłości, czy z dzieciństwa, czy nawet rodowe rzeczy, które trochę nam te skrzydła podcinają. Rodzina czasami absolutnie nie pomaga, tylko wręcz odwrotnie. Gdzie pójdziesz, po co pójdziesz, po co ci to potrzebne, żyj tak jak my. A tu chodzi o to, żeby mieć otwarty umysł i nie, przy-, nie przywiązywać się do niczego. O tym też mówiłam w czytaniu na y, nadchodzący tydzień. Także, czy bieżący tydzień. E, także chodzi o to, żebyście nie czuli się zobowiązani do tego, żeby robić coś, czego pragną inni. Tylko róbcie to, czego wy pragniecie. E, tutaj jest w ukryciu, czy jakąś blokadą szóstka powietrza, czyli szóstka mieczy. To jest trochę tak, że jesteście tak jakby na ścieżce do tego, żeby odczuć spokój w umyśle. Być może jakby czekacie na to, że to się jakby samo zrobi, bez podjęcia waszej decyzji. Być może chodzi o to, że chcecie, żeby inni też jakby rozumieli, dlaczego wy coś robicie. To tak wcale nie jest, że to tak łatwo innym zrozumieć. My nie potrzebujemy błogosławieństwa innych ludzi, żebyśmy mogli się rozwijać. A nasze błogosławieństwo jest najważniejsze. Chodzi o to, żebyśmy to my czuli się dobrze z naszymi decyzjami, bo te decyzje, które podejmujemy, mają swoje konsekwencje w przyszłości. Czyli później kto zostaje z tymi konsekwencjami? Jeśli podejmiemy decyzję o tym, że się nie rozwijamy, nie będziemy niczego się uczyć, to potem my jesteśmy właśnie tacy, ze swoimi decyzjami żyjemy. I czasami, kiedy dochodzimy do jakiegoś punktu, to zaczyna pojawiać się żal czy niespełnienie, tak? Dlatego warto, pomimo tego, że się boicie, bo nie wiadomo, co z tego wszystkiego wyniknie, to warto jednak być odważnym, rozłożyć te skrzydła, nie dać się przygwoździć, pozwolić sobie polecieć gdzieś wysoko. Dlaczego nie? I tutaj te skrzydła jakby są oddane. Tutaj trochę to drzewo tak wygląda, jakby miało skrzydła. Więc być może siedzicie na tych skrzydłach jeszcze jakby w tej chwili, czy w październiku i od Was zależy, bo to decydowanie o tym idę, nie idę, kocham, nie kocham, decyduję się, nie decyduję, daję drugą szansę, nie daję. To wszystko może być przemyślane, możecie to odczuć w sobie, możecie czuć się rozpaleni. Co ciekawe, w tym momencie nie ma tutaj w tym czytaniu żadnych monet, czyli jesteście tutaj totalnie otoczeni przez uczucia, pasje, myśli. Nie ma tu substancji żadnej, nie ma materii. To jakby jest tak trochę schowane w was samych. To może być wasza podświadomość, z którą Być może jesteście mocno w, w powiązaniu i próbujecie sobie sami coś wytłumaczyć, czy uświadomić, czy zechcieć, żeby to jakby właśnie słowo ciałem się stało. Natomiast um, wynikiem jest król mieczy, czyli co? Osoba wykształcona. Ktoś, kto studiuje, uczy się, kto docenia wartość słowa pisanego, kto docenia przekaz, kto docenia to wszystko, co nam przynosi rozwój techniki, nauki, um, intelektu. Myślę, że to może być też ktoś w waszym życiu, na kim się możecie wzorować. Przynajmniej w październiku ma to ogromne znaczenie. Jeśli stoicie przed jakąś ważną decyzją, to trzeba zajrzeć sobie w serce. Trzeba popatrzeć na to, że być może szansa taka druga nie zdarzy się. Być może zobaczyć siebie jako osobę, która osiąga sukces, która wspina się po szczeblach, można powiedzieć, swojej własnej kariery, własnej satysfakcji i później nie będzie żałować, że czegoś nie zrobiła, tak? Że jednak poszła, że, że postarała się pokonać jakieś trudności, tak? I osiągnąć jakiś spokój umysłu później w, w kolejnych latach czy w kolejnych etapach swojego życia. Myślę, że to jest taki miesiąc, gdzie nadchodzimy, przychodzimy do czasu, kiedy jest mniej zadań, mniej aktywności na zewnątrz, ponieważ ta pogoda, no dzisiaj czy w ogóle jest jakoś pięknie cały czas, natomiast wchodzimy w, w jesień, tak? Potem zima, więc mamy ten czas, który można rzeczywiście wykorzystać dla siebie, po to, żeby się czegoś nauczyć. Zobaczmy jeszcze, co nam powiedzą karty wyroczni, w sensie jedna, <laughs> bo na zakończenie czytania podsumowanie taką kartą, która wskazuje często jakby, czy podsumowuje całość, można by powiedzieć jednym słowem, natomiast czasami jest tak, że tych słów jest może trochę więcej. Hmm. Tutaj to jest takie mm, wspinanie się jakby pod górkę po to, żeby ominąć coś, jakiś y, proces. Y, nie tylko proces, ale też, żeby ominąć jakąś barykadę, przerwę, żeby pokonać jakąś słabość. Albo w tym przypadku, kiedy te owieczki chcą przejść na drugą stronę, pokonać tutaj przestrzeń, w której nie ma mostku, nie ma żadnej drogi. I trzeba tutaj właśnie znaleźć rozwiązanie, wyjście z sytuacji.
Czyli podjęcie decyzji, jak to zrobimy, jak się możemy przedostać, można przeskoczyć, ale coś tutaj jest takiego, coś jest albo tajemnica, tak jak w tym czytaniu, albo coś się ukrywa w takim miejscu, w którym trudno to dostrzec. Na pewno nie jest to łatwe, żeby podjąć jakieś trudne decyzje, żeby czasami pokonać swój własny strach. I zobaczymy, co tutaj jeszcze autorka pisze o tym wchodzeniu, pokonywaniu trudności, huraganów i innych przeszkód. Jest to jakieś rozerwanie, czy jakieś takie zakłócenie normalnego porządku w tej karcie. I tutaj też w tym czytaniu jest coś, czego właśnie nie dostrzegacie, jakieś wpływy z zewnątrz, z przeszłości, coś izolu-, iluzorycznego, coś takiego, no właśnie, to co mówiłam cały czas, już nie będę powtarzać. Dlatego chodzi o to, żebyście podjęli jakieś decyzje, żeby doprowadzić z powrotem do jakiegoś porządku, żeby wprowadzić tutaj jakieś rozwiązania w swoim życiu osobistym, czy w swoim życiu zawodowym, czy jeszcze na innych płaszczyznach. Może chodzi tutaj o to, żebyście sobie jeszcze dodatkowo coś wzięli na głowę, na przykład jakąś karierę, którą będziecie chcieli rozwijać na boku. Autorka tu pisze, żebyście mieli wiarę, ponieważ jesteście w stanie pokonać wszystkie te przeszkody, które stoją przed wami. I zresztą to czytanie też o tym mówi, że jesteście w stanie posiąść tutaj tą wiedzę, która jest dostępna i po którą byście chcieli sięgnąć. Także będzie tutaj ten porządek przywrócony i to wy będziecie tymi, którzy go przywrócą. I to będzie w odpowiednim momencie, w odpowiedniej chwili. Te decyzje będą podjęte. Także możecie też poszukać właśnie pomocy u kogoś, kto może Wam w tym pomóc. Może to być właśnie ten król mieczy. Tudzież danie komuś szansy, tudzież zwrócenie się do swojego serca po odpowiedzi, po prowadzenie. Zresztą, kochankowie, to też jest właśnie prowadzenie, pójście do przodu, poszukiwanie swojego serca, gdzie ono chce iść, gdzie mnie ta dusza ciągnie, dokąd idziemy wspólnie, jaki jest cel. Październik bardzo ciekawy, myślę, że możecie go mocno doświadczyć. No i możecie się zdziwić, bo będzie to być może wszystko działo się w świecie wewnętrznym, a niekoniecznie na zewnątrz. Ja już dziękuję Wam za uwagę i do zobaczenia w następnych czytaniach.